Znajdujemy się na stoisku firmy Laminam, jednej z najbardziej znanych w Polsce, i możemy teraz zobaczyć wszystkie najnowsze płyty z najnowszych kolekcji, jakie będą promowali w najbliższym roku. To jest odpowiednik naturalnego materiału marmuru, który nigdy w życiu nie nadawałby się na żadne podłogi ani żadne okładziny ścian, które byłyby narażone na jakieś uszkodzenia mechaniczne. Tu mamy odpowiednik Perlino Bianco, tak samo naturalnego marmuru, tu z okolic północy Włoch. Przepiękny materiał. Też ciężko jest to zobaczyć, ale on jest lekko polerowany, lekko matowy, tak jakby szczotkowany. Przepiękne wrażenie, no do złudzenia przypomina naturalny kamień, oczywiście w zupełnie innych parametrach technicznych i użytkowych. Tutaj mamy kolejny materiał, imitację Mont Blanc, kwarcu naturalnego, który rzadko się zdarza, żeby był tak ładnie użylony. Kolejna odsłona Taj Mahala. Bardzo, bardzo interesujące, bardzo coś innego niż do tej pory wszystkie te Taj Mahale, które są podobne. Laminam jednak jest jednym z liderów tego przemysłu ceramicznego. Tutaj mamy Taj Mahal w pięknym wykończeniu, takim bardzo nietypowym. Zaczyna się to w pięknej strukturze 3D. A tu mamy ten Taj Mahal, ten sam Taj Mahal, tylko że w polerze. No i widzimy, jak wielka różnica jest pomiędzy polerowanymi a tymi wcześniejszymi.